Hej, wam pokażę, jak zarejestrować się na Temu. Pierwsze, co robimy, to klikamy w ikonkę moje konto, a następnie zaloguj, zarejestruj. Klikamy teraz tutaj zarejestruj się i <clears throat> podajemy nasz e-mail albo numer telefonu. Ja podam maila, a następnie klikamy kontynuuj. Teraz musimy wymyśleć sobie jakieś hasło. Jeżeli mamy już wybrane hasło, musimy następnie wyrazić zgody, a następnie kliknąć zarejestruj. Możemy również dodać numer telefonu, który zostanie przypisany do naszego konta, nie musimy tego robić. Jak widzicie, jesteśmy już zalogowani. I to tyle. Jeżeli Wam pomogło, zostawcie lajka oraz subskrypcję. Jeżeli macie więcej pytań, to śmiało piszcie w komentarzach.